Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Katsu i witam was w kolejnym odcinku z serii Undervault. Kontynuujemy naszą rozgrywkę. Ostatnio skończyliśmy wchodząc przez drzwi na wyższy poziom i teraz będziemy zwiedzać kolejne lokacje. Zacznijmy sobie od wylosowania pokoju, na przykład. Co tu było takiego fajnego, że się losowało? To nie pamiętam w sumie. Nawet co nie popatrzyłem. Wylosujmy sobie może kuchnię, kliknę tak. I trafiło nam ten, zbrojownię. Zobaczmy, czy coś będziemy mieć fajnego w zbrojowni. Pancerz. To jest garnitur, ale garnitur już chyba mieliśmy. Zobaczmy do plecaka. Mam garnitur. I mam garnitur, ale ten jest tańszy. Oddaje tyle samo. To... Oboje są tak samo dobre, ten możemy sprzedać, co nie? Ale on się zużywa. To zostawmy go sobie na razie, bo on się może zużyć i wtedy nie będziemy mieć pancerza. Dobra. Tam jest kłódka. Tutaj. Więc spróbujmy to może obejść naokoło. Możliwe, że też znowu tak będzie. Spróbujmy trafić skarbiec, bo w skarbcu są spoko rzeczy. Sypialnia. Sypialnia nam się chyba w tej chwili nie przyda, bo w sumie bardziej przydałaby nam się faktycznie kuchnia. Losujemy sobie kolejne pomieszczenie. Kuchnia, bo mam głód. Mało głodu. <laughs> Tak. Kolejna sypialnia. Dalej nam nie jest potrzebna. Ale możemy iść dalej. Zobaczmy, co będzie tutaj. Liczę na tą kuchnię. No i nie będzie kuchni. Kolejna zbrojownia. Może znajdziemy coś fajniejszego? Zobaczmy. Co to był za dźwięk? Nie wiem, ale mam plastikową torbę, której opis jest super, że ten przedmiot nie jest chyba z jakiegoś innego zestawu i nie wiem, o co chodzi, nie mam pojęcia. Kontynuujmy. Okej. Tu jest ten silny przeciwnik taki. Czy ja mam jakiś przedmiot? Mam pałkę. Mogę z nim powalczyć. Tak. On ma mniej zdrowia ode mnie. I obrażenia też ma mniejsze. No to powinienem z nim wygrać. Jeszcze mam... Krytycznie mi zadał. Jeszcze mam wrażenie, że mu w stopy dobrze się biło, ale mogę nie pamiętać tego dobrze. Chybienie. To może jednak nie.
Krytyczny. Wygraliśmy. Bez problemu. Spróbujmy dostać się do tamtego pokoju. No i tu jest kłódka. Aha. To może jednak od drugiej strony mieliśmy tam iść? Ale skoro już jesteśmy z tej strony... O nie, tu się znowu przeciwnik pojawił. O nie. Będę musiał z nim walczyć. Ja bym się uzdrowił. Czy to mnie leczy? Hamuje krwawienie? Nie. Pojemnik to nie. Dobra, to wygrajmy z nim. Mam nadzieję, że go pokonam. Czy mogę w głowę? W stopy? W stopy dobrze idzie. Dwa krytyczne z rzędu. Pokonany. Gratulacje, osiągnąłeś poziom 5. Wow! Mogę sobie coś ulepszyć. Tak wcześniej też chyba było, co nie? Zdrowie czy unik? Ulepszymy sobie unik. Ja zawsze tak w małym stopniu chociaż liczę na szczęście, więc unik pasuje do mnie idealnie. Chodźmy tutaj, tu jest jakiś kwiatek, nic nie możemy z nim zrobić. On po prostu tutaj jest. Chodźmy tutaj i wylosujemy sobie pokój. Chcę znaleźć tą kuchnię teraz, bo moja postać głoduje strasznie. W szafkach chyba też mogło być jedzenie, ale nie jestem pewien. Jest apteczka, ale on mnie zaatakuje od razu. Ale na tamtym przeciwniku o dziwo nie straciliśmy zbyt wiele HP, więc możemy powalczyć i tak się wyleczę po walce. Dobra, atakujmy. Mało mu zbiłem. On mi krytyczny. Spróbuję jakoś inaczej. Nie może mnie tak bić. Ale powinien wygrać. Powinienem wygrać. Ładnie. Ledwo, ale udało się. Dobra. Mamy leczenie. Mam zwiększenie umiejętności bojowych i kolejny bandaż. Okej. Wyleczmy się w takim razie. Super. Te X-y to zapewne miejsca, w których mógłbym kopać, co nie? Nic nie ma w szafie. A, smuteczek. Dobra, przeszukujmy kolejne pomieszczenie. W poszukiwaniu kuchni.
Blisko skarbca było. Zwykły korytarz, ale jest jedzenie. Jak miło. Dobra, tutaj nic nie ma. Tam się nie dostanę. Tutaj nic nie ma. Możemy jeszcze zejść tam na dół. O, tutaj mamy jeszcze jedzenie na samym początku. Chodźmy w tą stronę. I odkryjemy sobie ten pokój. Aha, muszę wybrać pomieszczenie, no to kuchnia, bo ten głód mi doskwiera doszczętnie. Kaplica, to przynajmniej przeciwników nie będzie, to zawsze coś. Miło. Idziemy dalej. Tak samo. Będzie? W ogóle co to jest ta pajęczyna? Więzienie. Byliśmy w więzieniu już? Ale mamy kuchnię. Więc zjem sobie to. Jedzenie z puszki. Okej. Nice. Dobra, zjadłem to. <laughs> W każdym razie możemy iść jeszcze w górę. I chyba pójdziemy przez tego przeciwnika, żeby nie marnować sobie głodu chodząc naokoło. Powinienem go znowu pokonać. Myślę, że nie będzie aż takiego problemu z tym. Zwłaszcza jeśli będziemy takie krytyczne dawać, a on będzie chybiać. No. Wow. Ale dobra walka. Ta walka była za ładna. Zdecydowanie. Idziemy dalej. I tu w górę możemy iść. A tu jest kolejny przeciwnik, nie zauważyłem go. Ale jemu też nie idzie. Jacyś słabi się zrobili ci przeciwnicy. To znaczy nie no, nie mogę powiedzieć, że słabi, bo mi biją sporo HP, ale mogę powalczyć z kim ma pod rząd i wygrywam. Tu jest wyjście. Moglibyśmy iść wyżej. Tu jest duch. Z duchem też się walczyło. Czy ja mogę się jeszcze jakoś wyleczyć, bo to... Aha, to zwiększa moje umiejętności bojowe. A jakbym zwiększył moje umiejętności bojowe i wtedy sobie powalczył z duchem? Czemu nie? Tylko to chyba muszę uszyć podczas walki. Zobaczmy, jak duch był silny, bo nie pamiętam. No, powinno być w porządku, ale użyjmy sobie tego. Wow! To mocno mnie wzmacnia. <laughs> Ale chybienie, no nie. Ale ładnie, ładnie. Mocny jestem po zażyciu tych tabletek. Idźmy sobie tutaj. Kuchnia. Wylosuję kuchnię i mam nasionka.
Tak w ogóle to jeszcze w poprzednim odcinku gdzieś niżej zasadziłem nasiona, do których może kiedyś wrócimy. Ale na razie tego nie zrobimy, bo nie wiem w sumie, ile one rosną i ile trzeba na nie czekać, więc zrobimy to. One są piętro niżej chyba. W każdym razie przejdźmy przez drzwi. A właśnie, jakie przedmioty ze sobą zabieramy? Zabieram tą torbę. Czy ona mi robi więcej miejsca? Chyba nie. Nie wiem, jak ona działa. To niech nie biorę jej. Wezmę ten nóż, jakby mi się zepsuło. To też się może przydać. Kuchnia, sypialnia. O, te karty mogą się bardzo mi przydać. Jestem ciekaw tego. Krwawienie też mi może coś zrobić. Nie wziąłbym jednak chyba tej kapliczki. To mi odkrywa całą mapę. A tego chyba nie będę chciał używać. Aha, to muszę osobno, to nie chcę dwóch. I może wziąłbym ten pancerz, bo ja nie jestem aż tak dobry w walce, a on mnie będzie chronił, więc to by było spoko. Piętro szóste. No. Idziemy dalej. Kontynuuj. Nawet odblokowałem osiągnięcie. Explorer. Okej, jesteśmy na wyższym piętrze. Widzę już nad nami zbrojownię. Więc pójdźmy do niej. Co jest w zbrojowni? O, kolejna plastikowa torba. Super. Idziemy wyżej. Skarbiec? Skarbiec? Może być skarbiec. Kapliczka. Idziemy do kapliczki. U góry nie będzie przeciwników. Tu mamy punkty. Właśnie, te umiejętności. Co sobie ulepszamy? To nie. To mi dodaje zdrowia. Myślę, że to jest bardzo dobry wybór. O, tu czeka na nas sklep. I ile mamy pieniędzy? Czy teraz nas na coś stać? Stać nas na kilof? I ja myślę, że chciałbym kupić kilof.
I w sumie to chyba tyle. Chyba że ma jakiś lepszy garnitur? Nie, taki sam. Dobra. Mogę u niego sprzedać plastikową torbę, bo ona mi niepotrzebna. Miło. W takim razie chodźmy do góry. Zasadźmy te nasiona, bo w sumie nie wiem, po co innego one by nam były. I chodźmy w tą stronę. Może one zdążą wyrosnąć za ten czas, co będziemy chodzić po tym pomieszczeniu. Spróbujmy sobie wylosować to więzienie, bo w sumie nie pamiętam, czy w nim w ogóle byliśmy chociaż raz. Jego chyba niżej nie było. I chyba będzie. Więzienie. A nie, więzienie to jest ten korytarz taki zwykły. To niepotrzebnie go losowałem. Mam mało zdrowia, nie mogę z nim walczyć. Mam ten. Na wykończeniu pancerz mój. Ja się cofnę. Nie, bo ja nie chcę z nim walczyć teraz. Gdzie mogę teraz pójść? Mogę pójść na dół. Po prostu. I mogę pójść w prawo. I ja chciałbym teraz w sumie sypialnię. Nie patrzyłem, czy gdzieś tam w sumie jest sypialnia, ale chyba nie było żadnej sypialni. Korytarz, no nie, nie chcę przeciwników. Duch, z duchem możemy powalczyć. Dobra, zobaczmy. A, co to jest? A. Mam nadzieję, że z nim wygram. Zawsze mam jeszcze tą moc, że się wycofać. Po ile mi ten duch bije? Niewiele mi bije, więc możemy się z nim bić. W stopy go prawie, że nie bije. W ciało chybiam. No nie. Dobra. Nie, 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 nie. Wycofywujemy się, bo prawie umarłem. Ja nie mam nic, żeby się wyleczyć. Ja nie wiem, co zrobić w tej sytuacji. Mogę iść tutaj. Nie, nie mogę iść tutaj. Mogę iść w górę. Tu jest duch. Mogę zejść, mogę zeskoczyć tu na dół, ale teraz nie wrócę do góry? No nie wrócę do góry, ale nie miałem innej drogi. Liczę na jakieś miłe pomieszczenie po drodze. Jest dźwignia. Otworzyłem sobie dalej przejście. Jest zbrojownia. Czy to mnie wyleczyło? Ale krwawie. Więc weźmiemy sobie plaster. Okej.
Czy ja mam w tej chwili więcej zdrowia? Mam więcej zdrowia. Ciekawe. W zbrojowni nic nie ma. Chodźmy wyżej. Są przeciwnicy. Ale to się już połączyło z tamtym, więc tu w sumie nic nie ma. Zobaczmy, czy mogę użyć na przykład tu kilofa. Załóż. Nie. Skończyła mi się broń. Założę mój nóż. Założę mój nowy pancerz. No. No tak jak niby miałbym walczyć za chwilę, ale... No tak nie będzie, bo mam za mało zdrowia. Chyba że tu powalczymy z tym duchem. I sprawdzimy, czy w szafce nie będzie jakiegoś jedzenia albo apteczki. To może być opcja. 21 zdrowia. Dobra. Nie wiem, spróbujmy go trafić w głowę. No nie. Ej, ale... No nie no, no. Umarłem? Ale nie trafiłem go ani jednym atakiem. Poziom trudności zwyczaj. Weszliśmy na piętro szóste. W 214 ruchach zarobiliśmy 316 golda. A, zdobyłem 47 punktów. To chyba nie tak źle. Nie wiem, jak na pierwszy raz. Miałem takie, to są moje przedmioty, moje ulepszone moce. O, ile zdobyłem w każdym piętrze. W czwartym piętrze chyba tak długo siedziałem. Strasznie, więc no. Okej. <laughs> Jak walczyłem. <laughs> Ulubiony przedmiot. Gitara. Oczywiście. O, i jakie pomieszczenia chyba najczęściej losowałem, no. Ciekawe. No. Doszliśmy na piętro szóste. Umarłem. To by było na tyle. No, więc ciekawa rozgrywka, super gameplay. Jestem super w gry i dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Do zobaczenia w przyszłych. Na razie.